Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, a my znowu, teraz pracownia ceramiki, nasze królestwo, a tak naprawdę królestwo Małgosi Grodner, ale też innych nauczycieli również.
Znowu. O proszę.
Zapraszamy.
Dzień dobry, nauczyciele kochani.
No cześć.
Jak żyjecie?
Cześć, Szymon.
Cześć, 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 cześć Kasia. Co my tutaj mamy? To jest pracownia.
Pracownia ceramiki.
Trzeciego roku. Pracownia trzeciego roku i przez pół roku tutaj uczymy głównie ceramiki, napalania ceramiki.
Aha. Aha, tutaj mamy wszystko absolutnie.
Aparaty ortodontyczne są przypadkowe.
Przypadkowo.
Tak, to może lepiej.
Nowoczesny sprzęt.
Świetnie wykształcona kadra.
Zdecydowanie.
Czegoż potrzeba więcej?
No i indywidualne podejście do uczniów. To zdecydowanie u nas.
Moi drodzy, z tyłu za kamerą, czyli tutaj, gdzie nas słychać, usłyszycie zaraz głosy moich serdecznych koleżanek Katarzyny Marciniak i Małgorzaty Grodner, które opowiedzą Wam o tych pracach, które widzimy, a które wykonali uczniowie. Co my tutaj, dziewczyny, widzimy? To...
Znaczy to są prace tych zdolniejszych uczniów, mamy też mniej zdolnych, ale i prace ceramiczne.
Mhm. Do kamerki. Mhm.
Tak, i prace ceramiczne mamy i to są pierwsze prace ceramiczne uczniów, więc wiadomo, że będą rozwijać te umiejętności.
Tak, tak.
Nie są te prace jeszcze może takie doskonałe, idealne, no ale jak na pierwsze prace to uważam, że całkiem fajnie wyszły. Tutaj mamy też wax-upy uczennic. Bardzo ładne prace.
Wax-upy, tak jakby ktoś nie wiedział, to są zęby wmodelowane w wosku. Tak.
Tak, w pełnych kształtach anatomicznych.
I będziecie je zamieniać na ceramikę potem, czy...
Znaczy nie będziemy ich zamieniać na ceramikę, to był tylko jak gdyby ćwiczenie kształtu zębów.
Mhm.
Natomiast czasami takie ładniejsze prace jedynki zamieniamy na prace pełnoceramiczne.
Ja widziałem, tam widzieliśmy, że macie piec do pełnej ceramiki. Jeśli chodzi o zaplecze sprzętowe, jest naprawdę poważne i można wykonać wszystkie prace.
Łącznie z pracami cyrkonowymi.
Czyli macie też swoją frezarkę, tak? Tutaj w szkole. Troszkę niżej, troszkę niżej, Kasia, troszkę niżej.
Korzystamy, nie. Tu w szkole jest projektowanie, skanowanie i projektowanie, natomiast korzystamy z zaprzyjaźnionej pracowni, która nam frezuje te prace.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest akurat korona Z pełnego cyrkonu i tylko i wyłącznie malowana i nakładana glazura.
Super. A jak się uczniowie uczą, powiedzcie? Bo widzieliśmy, byliśmy w sali, gdzie uczniowie się uczą. Jaki macie sposób na to, żeby przekazać wiedzę i żeby po prostu wykonać taki kształt, jak tutaj widzimy, jeśli chodzi, bo ten kształt jest całkiem poprawny.
Dlatego zaczynamy od tych wax-upów, bo wax-upy jakby uczą ich tego kształtu, przyzwyczajają oko później do modelowania w ceramice.
Mhm. Czy ja tutaj? Mhm.
Robimy też klucze silikonowe i na bazie kluczy silikonowych modelowane są podbudowy, czyli jest wystarczająca ilość miejsca później na ceramikę. No i korekty, korekty, omawianie tego kształtu, omawianie faktury, powierzchni zęba, później już przy obróbce, przed glazurowaniem.
No to wygląda dobrze. Po prostu to wygląda dobrze i widać, że włożyliście dużo serca, żeby te osoby, których prace są tutaj, żeby one jakoś wyglądały. Jak ze zdolnościami manualnymi słuchaczy, powiedzcie, w dobie dzisiejszych czasów, jak oceniacie?
Nie mamy egzaminu wstępnego, tak jak kiedyś, manualnego, więc nie możemy wybrać ludzi, którzy są uzdolnieni w tym kierunku.
Mhm. Co jest dla Was jeszcze większym wyzwaniem?
To jest duże wyzwanie, bo no to na pierwszym roku już niektórzy po prostu rezygnują ze szkoły, dlatego że nie są w stanie czasami podołać tym wymaganiom takim manualnym,
Rozumiem.
szczególnie na modelarstwie.
Mamy tu jakąś pracę kogoś, kto zrezygnował ze szkoły? Możecie coś pokazać? Bo tutaj się przygotowaliśmy się troszkę.
Mamy.
O, tutaj mamy. Tutaj mamy pracę, która jest no, wiele do życzenia pozostawia, tak? Czy uczniowie właściwie w trakcie nauki są w stanie sobie ocenić, czy się widzą w tym zawodzie, czy się nie widzą, tak? Tak to wygląda na dzień dzisiejszy, skoro nie ma egzaminu.
No już na pierwszym roku powinni być w stanie ocenić,
Mhm.
czy to, co będą musieli później robić w pracowni, im pasuje, czyli taka odtwórcza w zasadzie praca.
Mhm. Ile osób rezygnuje ze szkoły tak procentowo mniej więcej? Jesteście w stanie powiedzieć? Czy to jest 5%, 10%?
Z 35 10-15 osób
Zostało, tak? Czy zrezygnowało?
zrezygnowało.
Czyli właściwie jeżeli ktoś będzie chciał się dowiedzieć, czy po prostu widzi się w tym zawodzie, czy nie, to w ramach całej edukacji jest w stanie po prostu stwierdzić, czy to jest dla niego, czy nie, i po prostu jesteście w stanie mu po prostu powiedzieć, jak to wygląda, tak? Tak to wygląda.
Uczniowie mają też praktyki zawodowe, 6 tygodni praktyk zawodowych w całym cyklu kształcenia i te praktyki też weryfikują wstępnie ludzi, bo to są praktyki odbywane w pracowniach.
Mhm. Mhm.
Już nie na fantomach, tylko na prawdziwych na wyciskach od pacjentów, na modelach.
Właśnie, jeśli chodzi o praktyki, to wiem, że bardzo często w niektórych szkołach jest problem z załatwieniem tych praktyk. Czy wy macie jakieś umowy podpisane z pracowniami albo jakieś możliwości wejścia?
Mamy w Warszawie bardzo dużo zaprzyjaźnionych pracowni, które prowadzą nasi absolwenci, więc akurat z praktykami nie mamy, z pozyskaniem placówek na praktyki nie mamy problemu.
Super, no to was odróżnia i to jest taki model, gdzie ci uczniowie mogą się nauczyć zawodu, bo przecież wiadomo, że szkoła jest po to, żeby pokazać pierwszy proces, a o tym, czy umiemy wykonać pracę, czy nie, decyduje 100 pierwszych wykonanych prac. Zgadzacie się z tym, czy coś byście dodały? Kasia.
Znaczy wiesz co, mi się wydaje, że też jak gdyby kiedyś było stricte tak, że musieliśmy jak gdyby pracować przy stole.
Mhm.
Natomiast teraz ja widzę, że część osób nie nadaje się do tej pracy przy stole, ale na przykład będzie bardzo dobrym handlowcem, będzie bardzo dobrym konserwatorem, będzie bardzo dobrym osobą, która, nie wiem, będzie organizowała szkolenia.
Masz rację. Tak.
Więc oczywiście robimy przesiew i oczywiście kształcimy, żeby to był technik, który wykonuje pracę. Natomiast myślę, że dużo osób odnajdzie się też w innych zawodach.
W tej branży.
Niekoniecznie tak, w tej branży, tak, a niekoniecznie jak gdyby de facto pracując przy stole. A jeszcze taką jedną rzecz chciałam dodać, że mamy małe grupy uczniów i to też ma duże znaczenie, bo wydaje mi się, że wtedy można indywidualnie podejść do tego ucznia i jak gdyby odkryć te jego talenty, w czym on się bardziej sprawdza, czy w obróbce, czy w modelowaniu, czy w CAD-CAM-ie, czy w jakiejś tam innej dziedzinie.
Tak, to.
Może ja się tutaj włączę, bo system kształcenia dwuipółletni pokazuje uczniowi całą drogę, na którą składa się technika dentystyczna.
Mhm.
I ktoś, kto nie odnajduje się na pierwszym roku, na przykład w uzupełnieniach ruchomych, protezy, to doskonale daje sobie radę, jeżeli chodzi o ceramikę. Ktoś, kto na przykład Lubi ceramikę, ktoś, kto nie lubi ceramiki, świetnie realizuje się w protezach szkieletowych. Także to jest tak jak ze ścisłą specjalizacją lekarską. Uczeń po skończeniu szkoły, no niestety musi zaliczyć wszystkie działy, które są w toku kształcenia. Wybiera sobie potem, w jakiej dziedzinie chce pracować. Czy chce robić aparaty ortodontyczne, czy chce zostać przy protezach ruchomych, czy może właśnie ceramika albo protezy szkieletowe. Także jest jakaś różnorodność, ale nie kryjemy, że no, potrzebne są pewne uzdolnienia plastyczne, pewna taka koordynacja przestrzenna. No, bez tego ciężko tutaj <clears throat> marzyć o sukcesie w tym zawodzie.
Co prawda w dobie cyfryzacji wszystko wydaje się dużo bardziej proste. I to modelowanie robione ręcznie woskiem, kroplą wosku, jest robione w programie do modelowania.
Tak, ale ta umiejętność i patrzenie jest istotne.
Trzeba umieć rozróżniać zęby, trzeba też mieć taki zmysł orientacji, tak, kolorystycznie,
Orientacji przestrzennej, proporcji, które trzeba zachować przy wykonaniu danej pracy. Także staramy się tego uczniów nauczyć w ciągu całej edukacji, ale no wiadomo, ktoś jest bardziej pojętny, ktoś jest mniej pojętny i tutaj to, no trzeba to po prostu mieć, no tą iskrę, ten dar Boży trzeba mieć. No i wtedy, jeżeli ktoś rzeczywiście po obejrzeniu tego widzi, że byłby w stanie się realizować w takim modelowaniu, w uchwycaniu szczegółów, no to rzeczywiście będzie z niego pożytek.
Tak.
Jest szansa, że zostanie w tym zawodzie. A tak jak koleżanki powiedziały, wielu naszych absolwentów pracuje również w dużych firmach zaopatrujących pracownie protetyczne. Tam też są potrzebni specjaliści, którzy znają materiały, którzy znają technologię.
technologię
Wielu z kolegów jest specjalistami z działu CAD-CAM w dużych firmach, instalują
systemów.
systemy CAD-CAMowskie, także no naprawdę jest duża możliwość.
Rewelacja. Moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję. To słowa ostatnie mówił Jacek Wrzeszcz, <clears throat> magister. Dziękuję też koleżankom, magistrom, asystentkom Kasi Marciniak i Małgosi Grodner. Zobaczymy się w następnych filmach. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.